Panie Robercie, chyba jest pan zadowolony nie tylko z udziału osób w tym wydarzeniu, ale też chyba z odbioru tej publikacji, no bo tu ktoś, kto zakupił tą książkę, no to chyba jest w niebo wzięty.
Tak, oczywiście jestem bardzo zadowolony. Nie sądziłem, że tak gruba, obszerna publikacja licząca ponad 400 stron no, wzbudzi takie zainteresowanie tutaj mieszkańców. No, cieszę się bardzo jako autor i cieszę się również z tego, że mogliśmy się dzisiaj spotkać, podyskutować o tej publikacji, no i jednocześnie poprosić o to, żeby odszukiwać w swoich domowych archiwach dokumenty, zdjęcia, przybliżać je naszym tutaj współparafianom i przybliżać te bardzo ciekawe, interesujące historie, niejednokrotnie zapomniane, i przybliżać również społeczną pamięć osób, które odgrywały tutaj istotną, istotną rolę. No a publikacja jest tego doskonałym przykładem, że można takie materiały publikować. No i co najważniejsze, spotyka się ona z tak życzliwym przyjęciem.
Frekwencja dość spora, to świadczy o tym, że taka publikacja była potrzebna, ale tak jak pan doktor Robert Kowalski wspomniał, no tej publikacji nie byłoby, gdyby nie wsparcie i pomoc parafii, bo wiele tych materiałów właśnie pochodzi tutaj z archiwum parafialnego.
Nasza parafia może się poszczycić bogactwem dokumentów archiwalnych, które na miarę możliwości staramy się udostępnić po to też, żeby mieszkańcy poznawali historię parafii. Sam fakt, że mamy księgę najstarszą z 1600 roku, o której tylko niektórzy wiedzą, bardzo ją pilnie strzeżemy, bo to jest też i bogactwo parafii, to jest właśnie historia nasza.
Ze mną pani Sabina Załupska, Bank Spółdzielczy w Limanowej. Pani Sabino, pan Robert Kowalski wspomniał o tym, że bez wsparcia finansowego właśnie banku, tak jak to nazwał, cegły nie udałoby się wydać, ale chyba taka publikacja napawa taką dumą i frekwencja, która dzisiaj tutaj była na sali, świadczy o tym, że jednak ta publikacja była potrzebna.
Oczywiście ma to bardzo duże znaczenie dla nas, jako dla instytucji, która działa w regionie ponad 145 lat. Mocno utożsamiamy się tutaj z lokalnym środowiskiem, stąd zależało nam, żeby powstała jakaś publikacja, która przybliży materiały, ukaże źródła, którym takiemu potencjalnemu czytelnikowi, do których trudno byłoby dotrzeć. Więc gratulujemy panu Robertowi i cieszymy się, że publikacja spotkała się z tak dużym uznaniem.
Jako łososinianka znałam wiele Przekazów od rodziców i okazało się, że w różnego rodzaju właśnie archiwach te materiały potwierdzają te fakty. I tym bardziej jestem zafascynowana tą pozycją.
Jednej pan chyba dzisiaj rzeczy nie przewidział, że tych książek po prostu zabraknie.
Tak, <laughs> zdecydowanie. Nie sądziliśmy, że będzie aż tak duża frekwencja i będzie aż tak duże zainteresowanie. No ale mam nadzieję, że wydawca, którym jest Polskie Towarzystwo Historyczne Oddział w Nowym Targu, stanie na wysokości zadania i dostarczy nam kolejne egzemplarze dla osób zainteresowanych.